Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego komentarza tygodnia. To, co się dzieje na świecie, ta intensywność zdarzeń, przecież bardzo, bardzo niezwykle dramatyczna, niezwykle taka bogata treść wydarzeń, taka, która no po prostu zalewa nas ze wszystkich stron. Tak dużo się dzieje. Minęło zaledwie 3 tygodnie nowego roku, a mamy wrażenie, jakby epoka minęła. Coś niezwykłego. To bierze się, oczywiście nie bierze się znikąd, ponieważ mamy do czynienia z niezwykle ważnymi zdarzeniami, układami astrologicznymi. Na pograniczu Koziorożca i Wodnika zaczęły tworzyć się duże zgrupowania planetarne, gdzie tam Słońce, Księżyc, Merkury, Wenus, Mars i Pluton zaczęły tworzyć takie zgrupowanie planetarne. To zgrupowanie planetarne naprzeciwko miało Jowisza, co na początku stycznia przyniosło bardzo dramatyczne zdarzenie, jakim było porwanie prezydenta Maduro w Wenezueli. No, ale one, te planety poszły dalej. No i kolejne zdarzenia, to nie skończyło się na tym. Po Maduro dramatyczne wstrząsy w Iranie, mnóstwo, tysiące zabitych w protestach przeciwko reżimowi ajatollahów islamskich. Tutaj mamy no, kolejne tematy związane z tym, że ten może kolejny reżim się rozsypać, czyli na Kubie. Ale <laughs> nie upłynęła chwila, no nie wiem, nawet oddechu nie zdążyliśmy złapać, kiedy się okazało, że zaczynają się kolejne ciekawe rzeczy dziać, mianowicie no, wraca temat Grenlandii. No i Grenlandia, i zakusy Trumpa związane z Grenlandią, żeby ten kraj podbić. Oczywiście to nie jest tak, że, no bo Trump argumentuje to w ten sposób, że Chiny, Rosja tutaj kręcą się wokół tej Grenlandii, że Grenlandia jest strategicznie ważna. Jest strategicznie ważna, to prawda. To jest najkrótsza, Grenlandia jest po drodze między no, trajektorią rakiet między Stanami Zjednoczonymi, między Rosją a Stanami Zjednoczonymi. Teoretycznie oczywiście tak. Miejsce strategicznie ważne, kontroli ważnych szlaków, które być może tam będą handlowych. No tak czy inaczej, oczywiście ważne miejsce. Tylko że z jakiegoś powodu Ameryka, Stany Zjednoczone miały duże bazy, nadal mają bazy na Grenlandii. Tam stacjonowało ponad 6 tysięcy ludzi, w tej chwili jest ich tam kilkuset tylko. No, po zakończeniu, po końcu zimnej wojny ci no, Amerykanie stamtąd no, ustąpili, więc można powiedzieć, do kogo pretensje, do samych Amerykanów. Nie ma potrzeby podbijania Grenlandii, nie ma potrzeby jej, nie wiem, no, zdobywania, zwłaszcza siłą. Wystarczy jeden telefon do premier Danii, żeby się dogadać i ustalić warunki. Na pewno nie miałoby, Duńczycy na pewno nie mieliby nic przeciwko temu, żeby Amerykanie zainwestowali w Danii, zaczęli, nie wiem, wojskowo czy gospodarczo. Na pewno to jest kwestia negocjacji. Tak się zachowują normalni ludzie, po prostu negocjują, szukają porozumienia. No ale Trump Wchodzi na chama z butami, na ostro, idzie coś i ta polityka siły, walki, bezwzględności. To astrologicznie jest bardzo ciekawe, ale nie tylko, dlatego że właściwie jak zaczynamy patrzeć na to, co się zaczyna dziać na świecie, no ewidentnie zaczyna to przypominać rok 1989, rok jedynkowy, który 90 był rokiem jedynkowym, ale 89 dziewiątkowy, tu jedynkowy, ten przełom 2025-26, dziewiątkowy rok i na jedynkowy przypomina coś bardzo podobnego. Zaczyna się jakaś wielka epokowa przebudowa globalna świata. Czyli coraz bardziej zaczynamy mieć wrażenie, że jest to jakiś wielki czas przełomu. Tylko że wtedy w 89 roku niosło to nadzieję, upadało Imperium Sowieckie, ludzie mieli nadzieję na lepszy świat, na lepszą rzeczywistość, na ten duch wolności. Teraz tego jakby nie widać, wręcz przeciwnie. Można powiedzieć, że takie bardzo też dużo pesymizmu jest na świecie. Więc jak czytacie niektóre jakieś to opracowania, analizy, no to dużo jest takiego pesymizmu na zasadzie nic dobrego z tego wszystkiego nie wynika, nic dobrego się nie należy spodziewać, bo to wszystko jakieś takie ponure, straszne, okropne. Ta cała rzeczywistość nie zmierza w kierunku jakiegoś pozytywnego czegoś, tylko wręcz przeciwnie, w stronę raczej jakiegoś przemocowego, agresywnego koncertu mocarstw, czyli czegoś, co dobrze znamy z historii. I gdy jeszcze tak popatrzymy na te wszystkie zdarzenia, na te wszystkie procesy, na te wszystkie układy, które teraz mają miejsce, niestety dramatycznie to wygląda, bo przypomina to coś, co już znamy z historii. Tego typu konflikty, tego typu takie siłowania się kończyły się prawie zawsze wojnami, i to okrutnymi i straszliwymi. No i oczywiście te analogie są straszne, przerażające. Czy by to miało być coś podobnego? Wiecie, że ja <laughs> prognozuję już od lat i prognozowanie jest fascynującą rzeczą. Ja nie lubię być nadmiernie optymistyczny, ale też nie lubię straszyć. Natomiast moim zdaniem to wcale nie wygląda w ten sposób, że szykujemy się do jakiejś wielkiej, straszliwej konfrontacji, kolejnej jakiejś potwornej wojny, globalnej wojny, chociaż by to tak wyglądało. Na niebie od dwóch mniej więcej lat tworzy się układ tak zwanego bisekstyla, układu takiego trójkąta złożonego z planet pokoleniowych: Uran, Neptun i Pluton. Neptunowi towarzyszy też Saturn. Te planety będą tworzyć w lipcu idealny trójkąt, idealną harmonijną figurę, tak idealną, tak dokładną i tak długotrwającą, jakiej nie było na Ziemi, nie było na tej planecie od ponad 2000 lat. Słuchajcie, takiej figury, tak dokładnej, tak trwałej, tak stabilnej, która ma harmonijny charakter. I teraz można powiedzieć tak, no zaraz, zaraz, ktoś by się puknął w głowę. Gdzie widzisz jakieś pozytywne przejawy? Gdzie tu coś dobrego się dzieje? Przecież tu są same straszne rzeczy. Rządzi szefem największego, prezydentem największego mocarstwa rządzi patologiczny narcyz, osobowość absolutnie patologiczna, skrajna, ekstremalna, toksyczna, zły człowiek, no po prostu zły człowiek. A my szukamy tu jakichś dobrych rzeczy, tu wojna w Ukrainie, tu takie agresywne siłowanie się, kto mocniejszy, kto silniejszy, ten ma władzę, ten rządzi. Gdzie tu są jakieś pozytywy? Bardzo często w historii było tak, że pozytywy nie były widoczne, nie były zauważalne, że one się bardzo delikatnie gdzieś przejawiały, albo my przecenialiśmy jakieś osoby, zdarzenia, a nie docenialiśmy zupełnie innych. I tak jest również teraz. Media się koncentrują na takim bardziej sensacyjnym wymiarze tego, takim medialnym, teatralnym, telewizyjnym i ta telewizyjność tego wszystkiego przesłania nam zupełnie, zupełnie inne, znacznie bardziej głębsze procesy, znacznie ważniejsze, znacznie bardziej, o znacznie głębszym charakterze, których na razie nie widać, nie doceniamy ich. Ten bisekstyl planetarny, ten układ planet pokoleniowych zapowiada jakąś nową rzeczywistość, nową erę ludzkości. Być może tak naprawdę po tym straszliwie dziwnym, niefajnym okresie, co tu dużo mówić, gdzie dochodzi do takich zdarzeń, jakie widzimy teraz, jakiego globalnego, chamskiego kopania się, kto mocniejszy, kto mocniej walnie w ryj, ten rządzi. Czyli czegoś, co bardzo nam się nieźle kojarzy. Być może ten proces po prostu to jest taki moment przesilenia się przed narodzeniem się czegoś nowego. Bardzo często w historii ludzkości tak było. Więc nie szukajmy, nie ulegajmy takim panikarskim, destrukcyjnym tendencjom. Ja cały czas wierzę w to, że to nas prowadzi ku czemuś pozytywnemu. Jeśli uważasz, że ten materiał jest fajny, interesujący, ciekawy, daj lajka, zasubskrybuj i prześlij innym znajomym, bo fajnie byłoby propagować różne ciekawe treści astrologiczne. Dziękuję serdecznie, zapraszam w poniedziałek na astrologiczny raport tygodniowy.